Do drużyn.
Gdzie masz?
Za drużyną.
Panowie, ja bardzo proszę, nie przedstawiajcie.
Opiekunowie za drużynami.
Co tam za drużyna jest? Janusz? Zyski gdzie jest?
Tomek.
Tomek Zyski.
Brzeski.
Tam z tej strony wszyscy tak ładnie. Tutaj koło tego, żeby sfilmować. Tutaj, żeby później sfilmować. Stańcie tak tu bliżej, bliżej, bliżej. Bliżej, żeby sfilmować.
Sylwek. Panie prezesie, melduję gotowość drużyn okręgu i kół Polskiego Związku Wędkarskiego do rozegrania zawodów z okazji 25-lecia szkółek wędkarskich.
Dziękuję.
Poczet flagowy. Ściągnięcie flagi państwowej, wystąp. Flagę na maszt ściągnąć. Poczet flagowy wstąp.
Jestem wiceprezesem zarządu okręgu w Gdańsku i w imieniu Rady Młodzieżowej Zarządu Okręgu, jak i również Koła Gdynia Miasto, serdecznie witam wszystkich uczestników na dzisiejszej imprezie z okazji 25-lecia zorganizowanego młodzieżowego szkolenia wędkarskiego. To właśnie w okręgu gdańskim, a konkretnie w Kole Gdynia Miasto, 25 lat temu kolega Ryszard Znarmirowski, którego tu dziś nie ma, Opracował program szkolenia młodzieży wędkarskich w ramach Młodzieżowych Szkółek Wędkarskich, który został zatwierdzony i zorganizowano pierwszą młodzieżową szkółkę wędkarską. Idea ta rozwinęła się na inne okręgi i, jak się orientuję, w chwili obecnej są prowadzone również w innych okręgach. I dla uczczenia tej rocznicy właśnie dziś się spotykamy. Serdecznie witam przybyłych gości z okręgów na naszą imprezę, a szczególnie witam tych kolegów, którzy uczestniczą we wszystkich spotkaniach na terenie naszej stanicy, tak jak okręg Łódź, Koło Żywiec, okręg Częstochowa, Piotrków. Nie opuścili do chwili obecnej żadnej naszej imprezy. Serdecznie witam na dzisiejszej imprezie przybyłych długoletnich działaczy młodzieżowych. W Bielsku Białym kolega Bosch, kolega Kazimierza Wierzchowskiego. Witam serdecznie wiceprezesa zarządu okręgu z Wrocławia, kolega Andrzeja Milczarka. Na marginesie chcę powiedzieć, że te do tej pory, które były konkursy ekologiczno-wędkarskie organizowane, to inicjatorem właśnie, który opracował pierwszy taki konkurs, był Andrzej Milczarek. I za to mu serdecznie dziękuję. Dziś miał być obecny na naszej imprezie inicjator młodzieżowych szkółek wędkarskich, kolega Ryszard Znamirowski, ale w dniu wczorajszym musiał się położyć w szpitalu. Przekazuję dla młodzieży serdeczne życzenia przyjemnej imprezy sportowej rywalizacji. Przyjmijcie od niego, od tego inicjatora, bo dzięki niemu właśnie w dniu dzisiejszym spotykamy się na naszej imprezie. Jednocześnie chcę Wam przekazać tu telegram również działacza młodzieżowego, wiceprzewodniczącego Rady do Spraw Młodzieży Zarządu Głównego, kolegę Tadeusza Szulca. I pisze: Z okazji obchodu 50-lecia Koła Gdynia-Miasto oraz 25-lecia Szkółek Wędkarskich serdeczne życzenia dalszej owocnej pracy z młodzieżą wędkarską oraz przyjemności z uczestnictwa w festynie i rywalizacji w koleżeńskiej atmosferze wszystkim uczestnikom jubileuszowego spotkania młodzieży w Gdańsku Osowie na ręce organizator przesyła Tadeusz Szulc. Jak mówiłem, wiceprzewodniczący. Proszę Państwa, szanowni koledzy, drodzy młodzież, w dniu dzisiejszym program został opracowany, będziemy go chcieli zrealizować, to będzie od Was zależało, z tym, że chciałem zakomunikować. Wszystkich drużyn dzieci są sędziami, opiekunami, pomocnikami w sektorze A i B. Sektor C zostaje na miejscu, bo to młodzież starsza i tu już będziemy się opiekować my. Życzę Wam przyjemnej pogody, sportowej rywalizacji, dużej ryby, wiele emocji na wszystkich konkurencjach i samych celujących ocen. Uważam, że dzisiejsze spotkanie za otwarte. Dziękuję.
Jakby było.
Dziękuję serdecznie, Gabrysiu. Ja już teraz przekażę. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję. Przekazuję ja na ręce pana prezesa koła, bo
Zobacz, jeden żywiec, kurde, ty, taki coś okolicznościowy dał, nie? Zamiast wszyscy. No ale dobrze, że w ogóle ktoś